Idealna oferta komercyjna dla klienta musi zawierać cały szereg elementów, które dotykają przedmiotu inwestycji. Po pierwsze, lokalizacja. Bardzo precyzyjne określenie miejsca przedmiotu nieruchomości, określenie jakości technicznej tej oferty, którą prezentujemy. I to, co najważniejsze, to oferta musi odpowiadać na podstawowe pytanie. Jakie są główne atuty i atrybuty prezentowanej oferty? A więc po pierwsze, czy mamy do czynienia z nieruchomością, która jest przedmiotem inwestowania w celu osiągnięcia szybkich stop zwrotu. Wtedy oferta powinna pokazać, jaka ta stopa zwrotu i w jakim okresie czasu jest możliwa. Ale to, co równie ważne, to ryzyka, jakie się z tym wiążą. Jest złotą zasadą, że im większe oczekiwania co do stóp zwrotu, to tym większe ryzyko nabycia i odsprzedaży nieruchomości. I to, co równie ważne, oferta musi odpowiadać nie tylko na merytoryczne wymagania, ale musi działać na emocje. Tak bowiem jest, że my kupujemy bądź sprzedajemy, kierując się emocjami. Te emocje rządzą naszymi decyzjami, a wielu psychologów biznesu uważa, że decyzje podejmujemy na początku, a potem szukamy racjonalnego ich uzasadnienia. W świecie emocji, w świecie wrażeń, w świecie wszystkich dodatkowych czynników, niekoniecznie związanych technicznie z przedmiotem transakcji.